Spadek hospitalizacji. Tylko w ciągu ostatniego tygodnia ponad cztery i pół tysiąca łóżek zostało zwolnionych z uwagi na fakt, że pacjenci covidowi zostali wypisani do domu. W tej chwili w skali kraju obłożenie łóżek szpitalnych to jest poziom trzydziestu dziewięciu procent, obłożenie łóżek respiratorowych to jest poziom czterdziestu pięciu procent. Więc widzicie Państwo, że mimo tego, iż schodzimy z tych łóżek i respiratorowych, i covidowych, to ten poziom obłożenia jest coraz mniejszy. Ale właśnie mówiąc o e, tak naprawdę likwidowaniu troszeczkę bazy łóżkowej dla pacjentów covidowych i odmrażania e, polskich szpitali dla pozostałych pacjentów w zakresie pozostałych chorób, to tylko w ciągu ostatniego tygodnia zmniejszyliśmy bazę łóżkową o ponad siedem tysięcy. W tej chwili mówimy o poziomie łóżek dla pacjentów covidowych w okolicach dwudziestu ośmiu i pół tysiąca i ta liczba nadal będzie spadać. W tym tygodniu chcielibyśmy osiągnąć poziom dwudziestu pięciu tysięcy łóżek dla pacjentów covidowych, ale na pewno będziemy ten poziom łóżek covidowych nadal zmniejszać, bo jak Państwo widzicie, w tej chwili obłożenie łóżek sumarycznie to jest jedenaście tysięcy pacjentów i z dnia na dzień te spadki w zakresie pacjentów na łóżkach covidowych następują, więc te wyłączenia kolejnych segmentów łóżek covidowych będą następować. W maju powoli będą wygaszane kolejne szpitale tymczasowe. Chcemy, aby na każde województwo, prawdopodobnie poza Mazowszem, przypadał jeden szpital tymczasowy. Nie potrzeba nam już w tej chwili tak dużej bazy łóżkowej dla pacjentów covidowych. Lekarze są potrzebni w innych specjalizacjach, przy innych chorobach. Mamy odmrożone zabiegi planowe. Chcielibyśmy, żeby te zabiegi planowe były jak najszerzej realizowane. Stąd też podkreślam, ten spadek bazy łóżkowej nadal będzie postępował.
Odmrażane łóżka, kolejne szpitalne, ale przez wiele miesięcy pacjenci mieli utrudniony dostęp do mm, różnych gałęzi medycyny, do lekarzy różnych specjalności. Gdzie takie post-covidowe zaniedbania w tej chwili są największe? Czy jest, czy ministerstwo ma taką wiedzę, czy to jest, nie wiem, kardiologia, czy rehabilitacja może i jak ma wyglądać przywracanie tej normalności?
Dla nas najistotniejsze są tak naprawdę dwa typy schorzeń i chcielibyśmy, żeby tutaj pacjenci jak najszybciej wrócili do diagnostyki i do leczenia. Są to schorzenia obarczone najpoważniejszym ryzykiem powikłań i możliwego no, tragicznego końca, czyli mówimy tutaj o onkologii i o kardiologii. Dlatego też w tych dwóch dziedzinach mamy sieci i onkologiczną, i kardiologiczną wraz z monitorowaniem jakości usług, więc tutaj chcemy, by jak najszybciej pacjenci powrócili do lekarzy, do diagnostyki przede wszystkim. Na pewno muszą też powrócić pacjenci na zabiegi planowe w zakresie Ortopedii, szeroko rozumianej ortopedii, ponieważ te zabiegi były najczęściej zabiegami nieratującymi życia, zabiegi, które, zabiegami, które można było wstrzymać, więc tutaj w ortopedii na pewno też odmrożenie duże jest potrzebne. W najbliższym czasie, idąc w ślad za tą zapowiedzią z soboty w ramach Polskiego Ładu, minister zdrowia ogłosi program po pierwsze profilaktyki dla osób powyżej czterdziestego roku życia oraz zdjęcia limitów z A O S-ów, czyli ze specjalizacji. Te dwa projekty są ze sobą powiązane. Myślę, że Państwo jeszcze w tym tygodniu możecie się spodziewać takiej, e, takiego komunikatu ze strony ministra zdrowia Adama Niedzielskiego.
Zapytam o paszporty covidowe. Jaki jest ten schemat, czy też harmonogram wchodzenia Polski do testowania paszportów covidowych?
dwunastego kwietnia, tak jak zapowiadaliśmy, zostały złożone, została złożona cała dokumentacja dotycząca tak naprawdę certyfikatów covidowych, certyfikatów szczepiennych od strony Ministerstwa Zdrowia. Ta dokumentacja była niezbędna dla konsorcjum prowadzącego testy, by wprowadzić Polskę do tego systemu testowania, a ostatecznie do systemu certyfikatów, zielonych certyfikatów. Szanowni Państwo, wczoraj została przedstawiona przez Polskę deklaracja przystąpienia już do projektu, więc teraz decyzja już nie leży po naszej stronie. W związku z tym, że padła ta deklaracja, że jesteśmy gotowi już przystąpić do projektu i stało się to jeszcze przed dwudziestego maja, jak deklarowaliśmy, ten, ta data dwudziestego maja to była ta data, z którą chcielibyśmy przystąpić do testów. Ta deklaracja padła wczoraj. Konsorcjum teraz musi nas do tych testów dopuścić. Prawdopodobne daty są dwie. Albo to będzie dwudziestego pierwszego maja, albo to będzie dwudziestego piątego maja. Z prawdopodobieństwem, podkreślam, bo to nie będzie zależało od nas, że te testy zakończymy do pierwszego czerwca i od pierwszego czerwca Polska będzie w pełni gotowa do przystąpienia tak naprawdę do pracy w projekcie certyfikatów szczepiennych.
Sytuacja z wariantami koronawirusa w naszym kraju po tych trzech ogniskach zrobiło się głośno jeszcze przed, przed majem. No i w kontekście też informacji z Wielkiej Brytanii, że ten wariant indyjski rozprzestrzenia się jak pożar tam.
W tej chwili, biorąc pod uwagę sytuację na dzisiejszy poranek, mamy trzydzieści jeden osób, u których odnotowaliśmy wariant południowoafrykański. Mamy dwadzieścia dziewięć osób, u których mamy już na sto procent potwierdzony wariant indyjski. Mamy sześć procent, sześć osób, u których potwierdziliśmy wariant brazylijski, z tym, że tak jak Państwo pamiętacie, te pierwsze dwie osoby to są osoby, u których zdiagnozowano COVID i wykryto ten wariant brazylijski, kiedy były w Belgii, więc realnie w Polsce stwierdziliśmy cztery przypadki dotychczas tego wariantu brazylijskiego. Mamy w tej chwili już tak naprawdę wygaszone ogniska w Zakonie, te dwa ogniska, jedno warszawskie, drugie katowickie, tam osoby wychodzą, już ostatnie osoby wychodzą i z izolacji, i z kwarantanny.
Na dzień dzisiejszy innych ognisk w żadnym z tych przypadków, w żadnym przypadku mutacji nie odnotowujemy.
Jeżeli chodzi o szczepienia nastolatków i te zapisy, czy zwiększyła się liczba od wczoraj? Wczoraj było czterdzieści tysięcy chyba zapisanych szesnasto-siedemnastolatków. Jak wygląda dzisiaj ta liczba?
Szanowni Państwo, biorąc pod uwagę wszystkie roczniki, które mogą się zapisać, właśnie szesnasto-siedemnastolatków oraz osoby, które przyporządkowujemy do grupy osiemnastolatków, ale te osoby jeszcze nie osiągnęły, tak naprawdę nie ukończyły tych osiemnastu lat, są tylko rocznikowo osiemnastolatkami, to tutaj dla grupy siedmiuset trzydziestu tysięcy osób te skierowania wczoraj zostały wystawione. Do dzisiejszego poranka na szczepienie zapisało się osiemdziesiąt sześć tysięcy osób.
No nie jest to imponujący wynik, biorąc pod uwagę, że w tych nawet starszych grupach wiekowych, gdzie też w pewnym momencie trochę ten proces zapisywania się wyhamował, no to tych i telefonów, i to zainteresowanie było dużo większe. Czym to tłumaczyć?
Szanowni Państwo, ja zwracam uwagę, że na wczorajszy poranek mieliśmy dwadzieścia tysięcy zgłoszeń, a dzisiaj mówimy o zgłoszeniach na poziomie osiemdziesięciu sześciu tysięcy. Oczywiście jest tak, że im młodsza grupa wiekowa, tym, tym szczepieniem jest mniej zainteresowana, ale ja jednak wierzę w to, że tutaj te osoby młode w wieku szesnastu siedemnastu lat tak naprawdę to, że zwlekają może z zapisaniem, to jest często kwestia wypełnienia kwestionariusza wspólnie z rodzicami. I jak widzimy, jeżeli dziennie jest nam w stanie przybyć już o poranku dwadzieścia tysięcy kolejnych osób, to nie obawiałbym się, że jednak te osoby do szczepienia nie przystąpią. My zachęcamy oczywiście, żeby szesnasto- i siedemnastolatkowie do tego szczepienia przystąpili. Niewykluczone, że już w połowie czerwca zostanie dopuszczona grupa dwunasto, od dwunastego do piętnastego roku życia. Tutaj decyzja E M A właśnie w połowie czerwca, wówczas też decyzja po stronie Polski. Więc oczywiście zainteresowanie w tych młodszych grupach jest mniejsze z uwagi na fakt, że często te młodsze grupy w mniej drastyczny sposób przechodzą COVID, ale liczę jednak, że z czasem to nabierze rozpędu. Młodzi ludzie, widząc, że szczepienia pozwolą im choćby w związku z certyfikatami szczepiennymi podróżować bez przeszkód po świecie, a młodzi ludzie, dla nich domeną są te podróże, jednak będą skłonni się szczepić.
A czy coś drgnęło w tych starszych grupach wiekowych, do których z kolei mieli docierać lekarze podstawowej opieki zdrowotnej?
Można by rzec, że cały czas drga, w sensie zwiększa się ta liczba osób, które się szczepią w poszczególnych grupach. Przy siedemdziesięciolatkach siedemdziesiąt plus mamy już po, w okolicach siedemdziesięciu pięciu procent os-, osób zaszczepionych. W tej grupie między sześćdziesiątym a siedemdziesiątym rokiem życia trochę mniej, ale liczymy, że w najbliższym czasie, obserwując, że kolejne osoby idą się szczepić, ta wyszczepialność w tych grupach będzie postępować.
Wczoraj E M A też powiedziała, że szczepionkę Pfizera po rozmrożeniu, ale jeszcze nie otwarciu, będzie można przechowywać dłużej. Czy to coś zmienia w naszym narodowym programie szczepień? I drugie pytanie. Są miejsca w Polsce, duże też miasta wojewódzkie, gdzie te szczepionki czekają na osoby, które miałyby się zaszczepić, no ale nie ma chętnych. Czy w takim razie planujecie jakąś relokację do punktów, gdzie jest większe zainteresowanie?
Myślę, że fakt dłuższego, możliwości dłuższego przechowywania szczepionki Pfizera nie jest aż tak istotny, ponieważ ta szczepionka schodzi na bieżąco, więc tutaj w naszym postępowaniu to nic nie zmienia. Rzeczywiście są punkty, w których obecnie mamy dość dużą liczbę szczepionek. Są to chociażby szczepionki przeznaczone na drugą turę szczepień, na drugą dawkę. Dlatego też, szanowni państwo, od wczoraj obowiązuje krótszy odstęp między dawkami, tak żeby na bieżąco te dawki można by było, było już pożytkować na drugie szczepienie, tak żeby dość duża grupa Polaków, która już się zaszczepiła, weszła w ten okres wakacyjny, zaszczepiona już drugą dawką. Widzimy, że niestety w niektórych punktach pojawia się problem z tym, żeby osoby dotarły na tą drugą dawkę. Liczymy, że ten krótszy odstęp pomoże też wszystkim tym, którzy mieliby problem z tym długim okresem, żeby stawić się na tą drugą dawkę i być zaszczepionym.
W przypadku, jeżeli ktoś nie zgłosi się na swój termin, wtedy infolinia oddzwania, czy to my musimy zadzwonić na infolinię i się przepisać? Jak to wygląda?
My staramy się wyłapywać te osoby, które się nie zgłaszają. To najczęściej czynią same punkty szczepień. Ja wczoraj rozmawiałem z, nawet z kilkoma szpitalami, które mówią, że właśnie obdzwaniają te osoby, które nie stawiły się na drugą dawkę. Niekiedy słyszą, że akurat te osoby wyjechały, no to przekładane są im terminy, ale ja apeluję o to, byśmy te szczepienia prowadzili no i tą pierwszą, i tą drugą dawką. Pamiętajmy, że pełna ochrona jest po drugiej dawce szczepienia.
osiemdziesiąt pięć tysięcy osób już zaszczepionych zachorowało, zakaziło się koronawirusem. Czy to są dane, które powinny nas niepokoić?
Panie redaktorze, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że szczepień w Polsce przeprowadziliśmy szesnaście milionów, a osiemdziesiąt pięć tysięcy osób zachorowało, to jest to promil w tym, w tej grupie całej zaszczepionej. Jeżeli weźmiemy pod uwagę skuteczność szczepionek, która była ogłaszana i skuteczność, która by wychodziła, porównując tą grupę osiemdziesiąt pięć tysięcy do szesnastu milionów, to jak widzimy, okazuje się, że ta skuteczność może być nawet wyższa.
Czy Ministerstwo Zdrowia może się jakoś odnieść do postulatu, e, który się pojawił w zakładach karnych, gdzie z powodów pandemicznych wstrzymano e, odwiedziny, które są bardzo ważne w procesie resocjalizacyjnym, zwłaszcza kontakty z dziećmi osadzonych? Czy może mieć jakiś wpływ na to, żeby jednak do tej formy jednak resocjalizacji wrócić?
Szanowni Państwo, to tak jak z placówkami ochrony zdrowia. Ministerstwo Zdrowia nie wprowadzało nigdy odgórnego zakazu odwiedzin. Tutaj w najlepiej pojętym interesie pacjentów działają kierownicy tych placówek wraz z ordynatorami poszczególnych oddziałów, decydując o możliwości odwiedzin rodziców, choćby u dzieci. Tak samo Ministerstwo Zdrowia nie wydaje żadnych dyspozycji co do zakładów karnych. Tu myślę, że służba więzienna w porozumieniu z inspekcjami sanitarnymi jest w stanie wypracować jakieś rozwiązanie, w których ten stopniowy powrót do odwiedzin w zakładach karnych może nastąpić.
Co dalej z osoczem? Wczoraj Lancet opublikował badania, które wskazują, że przy zaawansowanych stadiach choroby leczenie osoczem jest nieskuteczne. Czy Wciąż ministerstwo apeluje o to, aby oddawać osocze, czy nie jest już potrzebne?
Dla nas cały czas jest ważne, żeby oddawać krew, oddawać osocze. Ono może być spożytkowane także w innym zakresie. Każdy lekarz, czy to zakaźnik, decyduje o tym, jakie leczenie wdrożyć. Stosowanie osocza jest dopuszczone. Czy jest skuteczne? No, kolejne badania wykazują tutaj szereg wątpliwości, ale na dzień dzisiejszy nikt nie jest w stanie ze stuprocentową pewnością stwierdzić, czy leczy, czy nie leczy. Więc my apelujemy wciąż, by to osocze i krew oddawać.
Na koniec do wczorajszego spotkania z pielęgniarkami z Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych, które jak wiemy skończyło się właściwie niczym. Czy jest jakiś dalszy harmonogram spotkań, chociażby na gruncie Komisji Trójstronnej?
Szanowni Państwo, tak, dzisiaj jest zespół trójstronny, który obraduje w zakresie choćby projektu wynagrodzeń minimalnych w służbie zdrowia. To nie jest tak, że jedno wczorajsze spotkanie kończy cykl naszych spotkań z jakąkolwiek grupą zawodową, czy też kończy cykl spotkań z paniami pielęgniarkami. My rozmawiamy z każdym zawodem medycznym, z każdą grupą zawodową, która chce rozmawiać. Podkreślam to, co powiedziałem wczoraj. Jeżeli rozmawiamy z jakąś grupą zawodową, to chcemy rozmawiać ze wszystkimi związkami zawodowymi, które reprezentują daną grupę zawodową. Stąd też wczoraj na spotkaniu były zarówno przedstawicielki O P Z Z-u, jak i Solidarności. My nie kończymy rozmów, my na te rozmowy jesteśmy otwarci, liczymy na porozumienie, na chęć porozumienia z obu stron. Projekt, tak jak zapowiadał minister Adam Niedzielski, tego wynagrodzenia minimalnego w służbie zdrowia, który jest w pewien sposób przełomem, bo chcemy, by od pierwszego lipca zarobki poniżej poziomu minimalnego wynagrodzenia w ogóle w Polsce nie były brane pod uwagę, były niedopuszczalne, więc ten projekt staje już na rządzie, stąd też my nadal do rozmów jesteśmy otwarci. Dziękuję serdecznie.
To była, drodzy Państwo, konferencja rzecznika Ministerstwa Zdrowia Wojciecha Andrusiewicza.